No tak, dzisiaj sprawdziany gimnazjalistów. Kto z was ma zegarek? Ja. Aha, okej. Możesz mi powiedzieć łaskawie, która godzina? No pewnie. E, zaraz, czekaj. Um... pięćdziesiąt pięć po siódmej. No to, mój drogi, mamy teraz lekcję. Do klasy. Aha. Wiesz co, pewnie e, chciała się wyrwać z tego tłumu. Ona nie jest przyzwyczajona do popularności. Trudno, przyzwyczai się. Idziemy na lekcję. Ło! Twoja popularność się już skończyła, czy jak? Skończyć nie skończyła, ale są teraz lekcje, nie? Bo jednak gimnazjaliści mają dzisiaj te sprawdziany gimnazjalistów. Masło maślane. No przepraszam, no. <laughs> Dobra. To... To co? No to idziemy na lekcję, tak? No idziemy. I mam nadzieję, że na następnej przerwie nie będzie czegoś takiego. A ja mam nadzieję, że będzie, ale... No chodź już. Ha, ha, ha. Śmiechawa po prostu. Ja ci zaraz dam. Dobrze, proszę się uspokoić, to jest lekcja. <clears throat> Oczywiście. Jeszcze pożałujesz. No siema. Brian, nie wygłupiaj się i siadaj na swoje miejsce. Ale proszę pana.
Nie zrozumiałeś? Masz siąść na swoje miejsce, tak? Tak, koleś, nie przeginaj. Ło! Ło, ło! Spokojnie. Dokładnie to samo miałam powiedzieć. No, przykro mi. Nie będę mógł koło ciebie siedzieć. A mi nie jest przykro, bo nie życzę sobie twojego towarzystwa. Proszę? To, co słyszałeś. Poza tym, lekcja powinna się już rozpocząć. Siadajcie na swoje miejsca obydwoje. Te, dyrektor! Siadaj! No dobra już. Dobra, już siadam. Siema. Kiedy już wszyscy weszli do klasy... No moi drodzy, sprawdzam obecność. Katie Williams. Obecna. Obecna. Ciąg dalszy nastąpi.